Właśnie dzisiaj w nocy wróciłam i wylądowałam, bo byłam w Afryce i przez tydzień współpracowałam z producentami Sprawiedliwego Handlu i naprawdę było to jedno z najbardziej niesamowitych doświadczeń i stwierdziłam, że możemy sobie tu gadać, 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 ale faktycznie pojechać tam i zobaczyć, w jaki sposób można pomóc tym ludziom i jak ten faktycznie sprawiedliwy handel działa. I ja widziałam 200 osób, które były zatrudnione w fabryce, która produkowała ubrania. Były to ubrania produkowane z bawełny organicznej, a także z bawełny z certyfikatem Fairtrade. I tutaj mówimy o tym systemie certyfikacji, o którym wspominał Tadeusz, a oprócz tego cała fabryka była członkiem WFTO, Światowej Organizacji Sprawiedliwego Handlu. Spowodowało to, że 200 osób zatrudnionych w tej fabryce, w tym 50 osób niepełnosprawnych, otrzymywało pensję dwa razy wyższą niż w normalnej fabryce, w której też byłam. Ich godziny pracy wyglądały tak, że zaczynały się o godzinie 7 i kończyły o godzinie 16, a nie o godzinie 21. Nikt nie pracował w weekendy. Przerwy były 15-minutowe, co nie wiem, nie pamiętam dokładnie, ale chyba co 3-4 godziny. Oprócz tego pracownicy mieli zapewniony lunch, zapewniony dojazd do fabryki na koszt fabryki. No, tak jak powiedziałam, zatrudnione były osoby niepełnosprawne, ale też kobiety w ciąży, na które specjalnie zwracano uwagę i które miały większe możliwości odpoczynku w trakcie pracy. Także naprawdę, uwierzcie mi, sprawiedliwy handel działa.